Biegaczu, pamiętasz o rozciąganiu po treningu? Nazywam się Wioleta Jończyk i pokażę Ci proste ćwiczenia, które uchronią Cię przed kontuzją.
Don't make me lose my mind, 'cause I'm like Wesley, test me.
Profilaktyką biegacza jest rozciąganie. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne, żeby nie mieć żadnych kontuzji. Pokażę również kilka ćwiczeń właśnie jak się rozciągnąć, jak rozciągnąć te miejsca, które bardzo angażujemy w trakcie biegu. Zapoznajcie się z nową kolekcją IQ. Bardzo fajne ubrania do biegania i do różnych sportów.
Like Wesley, test me.
Wszystkie te mięśnie, które zaangażowane są podczas biegu, potrzebują rozluźnienia. Czworogłowy uda, dwugłowy uda oraz łydka to są te miejsca, które są dosyć mocno angażowane w trakcie biegu, dlatego należy je rozluźnić po biegu, rozciągając je. Rozciągnięte mięśnie po biegu pomogą nam zapobiec kontuzjom. Pamiętajmy, żeby rozciągać się zarówno po biegu, ale ważne jest, żeby zrobić osobny trening typowo rozciągający. Tuż po biegu nie możemy zbyt mocno napinać naszych mięśni ani rozciągać, natomiast już w osobnej jednostce treningowej potrzebujemy porządnego rozciągnięcia. Do rozciągania możemy wykorzystać każdy przedmiot. Może to być płot, barierka, drzewo i tam wystarczy się oprzeć i robić skłony. Pamiętajmy, żeby przy skłonach napięte były plecy, opuszczone jak najniżej i proste przede wszystkim. Nogi również muszą być wyprostowane, bo na ugiętych kolanach wielkiego rozciągnięcia nie zrobimy. Jeśli chcemy dodatkowo rozciągnąć łydkę, warto mocno zadzierać palce do góry. Nasze ręce to siła napędowa. Jeśli będziemy je rozciągać, zwróćmy uwagę, żeby przytrzymać każdą pozycję przynajmniej kilka sekund. Ważne są stawy, czyli ramiona, łokcie, nadgarstki. To właśnie te miejsca mamy spięte. Do rozciągania wystarczy nam zwykła mata, a jeśli mamy miękkie podłoże typu bieżnia, trawa czy też kawałek ziemi, możemy spokojnie zacząć rozciąganie.
Like Wesley, test me.
Bardzo fajne ćwiczenie rozciągnięcia grzbietu i pleców to pochylenie mocno klatki do dołu. Postawmy jeszcze wysoko palce, żeby mocniej przylegały pięty, dzięki czemu rozciągniemy mocno dwugłowy uda. Ćwiczenie wykonajmy po kilka skłonów, tak żeby mocno rozciągnęły krzyż. Ważne jest w rozciąganiu to, żeby rozciągnąć wszystkie te partie, które ćwiczyły w danym treningu. Tu mamy ćwiczenie pochylające całe ciało do boku, gdzie ręka nasza jest dodatkowym obciążnikiem. Pamiętajmy jednak, żeby pośladki lekko odchylały się do tyłu dla bezpieczeństwa pleców. Następnie wykonujemy rozciąganie nogi. Dobrze położyć ją na jakimś wyższym, podniesionym podejście, ale dodatkowo pamiętajmy za każdym razem o wyciągnięciu pleców, bo to one najczęściej przynoszą nam wszystkie kontuzje. Pochylamy się kilka razy klatką w dół do nogi oraz ręce góra i wyciągamy plecy.
Kolejne ćwiczenie, które rozciągnie łydkę oraz udo. Klękamy na jednym kolanie, drugą nogę wysuwamy mocno do przodu. Zmieniamy położenie. Raz prostujemy nogę tylną, jednocześnie pchając mocno biodra do przodu. Raz prostujemy nogę przednią, jednocześnie pochylając klatkę do przodu. Ćwiczenie wykonujemy znowu kilka razy na jedną stronę, a później na drugą. Wyciągamy nogę długą, drugą podkładamy pod siebie. Najpierw dociągamy piętę do pośladka, następnie kładziemy nisko klatkę w dół. Ćwiczenie powtarzamy kilka razy. W jednym momencie czujemy mocny ucisk w udzie, natomiast w drugim momencie czujemy mocny ucisk w pośladku nogi ugiętej. To ćwiczenie genialnie rozciągnie czworogłowy uda, bardzo fajnie rozciągnie pośladek, aż po samą łydkę. Uważajcie jednak, bo często łapie skurcz przy tym ćwiczeniu. Kolejne ćwiczenie na rozciągnięcie czworogłowy uda. To jest klasyczne, proste. Nie potrzebujemy do tego specjalnego podłoża, dlatego możemy wykonać je wszędzie. Łączymy nogi, uginamy jedną, przyciągamy piętę do pośladka, wyciągamy długie plecy, ręka do góry. Ćwiczenie powtarzamy po kilka razy na każdą stronę. Kolejne ćwiczenie rozciągające pośladki. To rzeczywiście mocno spowoduje rozciągnięcie tej partii mięśni. Tak zwany kwiat lotosu. Wymaga od nas równowagi. Jeśli jednak nie dajemy rady zrobić to bez podparcia, to jedną ręką przytrzymujemy się jakiegoś przedmiotu. Wykonajmy to ćwiczenie po kilka razy, raz na jedną, raz na drugą nogę. Następnie znowu rozciągamy sobie wewnętrzne partie ud. Pochylając mocno plecy do przodu, przyklejamy dłonie, starajmy się maksymalnie szeroko rozstawić nogi i przesuwamy się, raz przyciągając łokcie do podłoża, raz prostujemy ręce. Pośladki mocno idą w tył i wracają do pionowej postaci. Ćwiczenie również wykonajmy po kilka razy, na pewno przyniesie ulgę plecom oraz mocno rozciągnie wewnętrzną stronę ud. Kolejne bardzo fajne ćwiczenie rozciągające wewnętrzne partie uda, tak zwane przywodziciele. Stajemy w dosyć szerokim rozkroku i naprzemiennie prostujemy nogę. Noga prosta unosi wysoko palce do góry, co dodatkowo naciąga nam udo oraz łydkę. Ćwiczenie wykonujemy kilka razy na każdą stronę, przytrzymując pozycję. Biegam, bo lubię organizuję takie treningi za darmo w całej Polsce. U nas w Kielcach odbywają się w sobotę o godzinie 9. I to właśnie ja trenuję tutaj biegaczy wraz z drugim trenerem. Zapraszam wszystkich chętnych. Jeżeli chcecie zaczerpnąć motywacji, jeżeli chcecie więcej ćwiczeń, zapraszam Was na mój kanał Wioleta Jończyk. Również drugi kanał Fit Dolls, gdzie tu fajnie motywujemy razem z Angeliką, moją współtrenerką.